Czy widoczny znak zakazu dotyczy tylko chodnika?
Widoczny ten po lewej stronie. Ten, co w słońcu się znalazł tutaj. Nie dość, że tak, mamy zakaz zatrzymywania pod groźbą odholowania, czyli w takim miejscu na pewno będziemy zabierać, zagrażać, zabierać widoczność, komuś utrudniać, zagrażać. Moi drodzy, jeszcze dokładnie jest wytłumaczenie takie samo. Nie dotyczy tylko chodnika, dlatego że dotyczy tej strony drogi, po której został ustawiony. Stoi po lewej stronie, więc dotyczy chodnika, jezdni, tej strony drogi. Cała lewa nie ma prawa się zatrzymywać, nawet na sekundę pod groźbą odholowania na koszt właściciela pojazdu. I potem nie dość, że pierwsza zawsze sytuacja to jest taka, że szukamy, wychodząc na przykład z restauracji czy skądś z pojazdu, myśląc, że on zniknął nieprawnie, a tu się okazuje, że został odholowany, jeżeli przegapimy. No ja wiem, że Państwo nie będziecie mi tego robić i nie będziecie tak na zakazach, ok? Nie będziecie tak na zakazach się zatrzymać, no już szczególnie takich, które byłyby oznakowane holownikiem.